Witamy w kolejnym niesamowitym odcineczku. Czy wy też y, graliście o Nissana G T R? Ja grałem tutaj z tatą i niestety nie udało się wygrać.
<laughs> Nie udało się, ale powiedz, u kogo żeśmy grali?
No, u Buddy.
U Buddy, taki jest y, youtuber, tak?
No.
To jest tak, celebryta w ogóle.
Tak, taki, taki celebryta można powiedzieć.
Robi kino, wielkie show robi, tak?
Tak.
No i co tam?
No i graliśmy o takiego Nissanka, tutaj przygotowałem sobie karteczkę. Może kojarzycie yy, taką furkę fajną. No.
Oliwier, tak? Oliwier y, chciał takiego Nissana wygrać.
My chcieliśmy, no.
Y, tak, chciał, y, chciał wygrać takiego Nissana. No ale
A się nie udało.
nie udało. Kupiliśmy los, tak?
No, ty, tak.
<laughs> Jeden los kupiliśmy.
Jeden los.
Za ile?
Za trzydzieści dziewięć złotych.
Za trzydzieści dziewięć złotych, tak?
No.
No ale sobie wyobraźcie, że było na live'ie sto. Ile było? sto sześćdziesiąt?
Yy, s-, tam chyba w najwyższym momencie było sto trzydzieści tysięcy osób u Buddy.
No aha.
Na Fejmie było trochę mniej.
Ale razem było gdzieś
Razem było ponad sto sześćdziesiąt tysięcy na obu live'ach.
sto sześćdziesiąt tysięcy. I wyobraźcie sobie, każdy by chciał z nas mieć taką oglądalność, jak te chłopaki, co tam mieli na tym live'ie.
Przydałaby się taka oglądalność.
Przydałaby się oglądalność. No i nagrody były wyśmienite, bo i były po pięćdziesiąt tysięcy nagrody, po dwadzieścia pięć tysięcy, tak, jakieś tam PlayStation gry.
No.
Oczywiście, ile ten samochód kosztował w sumie? Jaka jego wartość, Oliwier?
Yy, mi, ponad milion trzysta tysięcy złotych.
Ten samochód ile? Trzy lata chyba miał, tak? Jak oni go zrobili.
Yy, nie, oni go zrobili w siedem dni, ale to był model yy, trzyletni, tak.
To był model, trzyletni model, tak?
Mhm.
Tego Nissana.
Tak, trzyletni model, bo to był z dwa tysiące dwudziestego roku.
No i teraz sobie wyobraźcie, że oni go zrobili, odpicowali go wszelkiego rodzaju tuningi, spoilery, cuda na kiju.
No. Mhm.
O, jakieś wojsko jedzie, o, wojsko jedzie.
Oho.
<clears throat> No i teraz sobie wyobraźcie, że uczestniczyliśmy, uczestniczyliśmy w tym live'ie cztery godziny żeśmy siedzieli, tak?
No. Tak, od samego początku.
Od samego początku. Napięcie, paznokcie poobgryzane, Oliwier, co?
Tak. Nie, ja, ja, ja w ogóle takich rzeczy nie robię, więc proszę tutaj nie mówić, proszę tutaj nie mówić o takich rzeczach, że ja paznokcie obgryzam.
Aha, no. No i, i sobie wyobraźcie, że no niestety nie trafiliśmy, nie mieliśmy szczęścia. Yy, gratulujemy zwycięzcy, tak? Młoda para po dwadzieścia chyba jeden lat, tak? Chłopak z dziewczyną wygrali, tak?
No, tak.
Ten, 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 tego Nissana.
Mhm.
W ogóle przyjęli to całkowicie jak na luzie w ogóle, tak?
Tak, na luzie.
<laughs> Się Budda w ogóle zdziwił, że oni tacy wyluzowani, nie?
No.
A tam jak włączyli tą kamerę, to oni tacy jacyś, tacy y, W szoku byli chyba, co? Czy jak to tam było?
No tak.
<laughs>
Ja bym tego szokiem nie nazwał.
E, także kochani, e, Oliwier e, namówił mnie na taką imprezę, no uczestniczyłem w tym, tak, no ale szkoda, że nie wzięliśmy po prostu tej głównej nagrody.
Szkoda. No ale tak to bywa, no.
No ale co tam jeszcze ten Nissan miał takie cuda? Opowiadaj.
No, on ogólnie mm, na światłach miał y, takie napisy for Fame, takie fajne. I w, w ogóle y, miał dużo ornamentów z tym Fame'em.
No.
No i ogólnie był bardzo odpicowany, już tam pomijając felgi karbonowe, czy jakieś tam y, su super turbo dodatki, zresztą to na ich stronie jest wszystko opisane dokładnie.
No a ta rura wydechowa to z czego? Z tytanu była zrobiona?
Z tytanu, mhm.
No i sobie wyobraźcie, że co oni tam mieli jeszcze? Ze Stanów Zjednoczonych ściągnęli taką specjalną pastę różnokolorową, tak?
Tak.
I co?
No, do wydechu. No i na zielono strzelali.
Strzelali, czyli co?
Tak.
No tam różne kolory były. Zielony, różowy, niebieski, no i tam się smaruje tą pastą yy, w środku wydechu i w czasie jazdy ta pasta się zapala i zieje takim ogniem jak smok wawelski.
Różowy, niebieski. No. W środku wydechu. Tak.
Tak?
No.
Dobre było, nie?
Dokłada by się przydało.
Dokładnie.
Albo do naszego składaka pięknego.
<laughs> Do składaka by się taka przydała, taka farbka by się by ział ogniem, nie?
No. Tak.
No, także co, czekamy za rok.
Za rok.
Może znowu będzie y, taka y, <laughs> impreza. Każdy będzie chciał chętnie wygrać taki samochód.
Mhm.
No także podsumowanie takie nasze, że impreza fajna była, szkoda, żeśmy nie wygrali.
No, zdarza się.
No trudno, trudno.
<laughs>
Bańka czysta poszła koło nosa. <laughs>
No.
To co, trzymajcie się.
Tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Na razie.
Pa, pa.
Cześć. <laughs>